Cześć, witajcie. Dzisiaj z dość dobrą wiadomością do Was przemawiam, można tak powiedzieć, z tego względu, że już to zapowiadałem przed weekendem, ale część osób, która jest zapisana na listę osób oczekujących na aplikację, ale również korzystała z aplikacji, już wie o tym od wczoraj, że najważniejsza informacja, dostałem informację, <laughs> można tak powiedzieć, od programisty. Słuchaj Mateusz, prawdopodobnie za tydzień aplikacja będzie gotowa. I w pewnym momencie powiem wam szczerze, i ten film w ogóle nagrałem po to, żeby przekazać wam pewne emocje. Tych emocji nie da się przekazywać oczywiście tak, wiecie, mówiąc do telefonu i nagrywając. Może po części da się to jakoś przekazać. W każdym razie mega euforia, mega zajaranie, bo być może wystartujemy już w ogóle z aplikacją i promocją na początku, zaraz po Wszystkich Świętych, czyli gdzieś ten 3, 4 listopada. To już jakiś tydzień, półtorej tygodnia maksymalnie, bo jeszcze szybko posprawdzam wszystko tak, ale jest ta informacja, że słuchaj, to już nie jest jeszcze tam jakaś część rzeczy nam została do zrobienia, czy cokolwiek, po prostu jest to już prawie gotowe. I w momencie, wiecie, mega euforia, zajawka, zajaranie, no cieszę się bardzo, że będzie można te w końcu kilka miesięcy pracy, promowania, docierania do większego grona ludzi, pokazać, przedstawić, dać spróbować, zebrać feedback i po prostu działać i bardziej jeszcze mocniej jarać. Ale po chwili dostałem takiego jakby strzała. Strzała prosto w twarz, <laughs> można powiedzieć, bo gdzie inaczej można dostać. W każdym razie, dlatego, że naszły mnie pewne obawy. Obawy związane z tym, że nie do końca mam wszystko przygotowane, nie do końca ta promocja jest taka, jakbym chciał, nie do końca jestem w stanie przebić się samym sobą do większego grona ludzi. Oczywiście, jak już będzie gotowa aplikacja, to jest łatwiej pokazywać dalsze, znaczy no, promować dalej tą aplikację, tak, bo już jest jakiś produkt. Z tym, że aktualnie no, mam obawy przede wszystkim tym, że nie uda mi się dotrzeć do większego grona ludzi, że no, mam jakieś tam oczekiwania, których nie spełnię, ale no, jestem sam z tym wszystkim. Mam jakiś plan działania, dalsze kroki, ale no, miałem to rozplanowane na dłuższy okres niestety, ale programista to przyspieszył, <laughs> można tak powiedzieć. Co nie sprawia, że coś jest nie tak, tylko że jestem też taką osobą, która no, ma pewne rzeczy poukładane, tak? I no nie do końca od razu się ogarniam w sytuacjach, gdzie coś mi przeszkodzi, tak? I później muszę coś zaplanować szybko od nowa. Chwilę czasu potrzebuję, więc pomyślałem, że przemówię do was, przemówię do wszystkich, nagram ten filmik z euforią, ale też z obawami, ale z taką też prośbą do was, bo no, jest już coraz bliżej, tak? Będzie promocja, będzie pokazany wyznaczony dzień, na pewno o tym się wszystkim dowiecie. W jakiś fajny sposób chciałem w ogóle to zaakcentować. Później być może uda się poprzebijać do tych wszystkich mediów, o których pokazywałem w Startup Vlogu, ale no właśnie, też jest skierowana do mnie prośba taka, ode mnie do was, żebyście własnymi siłami, jeżeli będzie dla was ta aplikacja jakiś tam dużą dawką informacji, żebyście przekazali ją dalej, tak? Czy udostępnili, czy stories czy post na Facebooku, Instagramie, LinkedInie, gdzie po prostu możecie, gdzie macie swoje social media i oznaczajcie mnie, oznaczajcie profil aplikacji. Będę Wam za to bardzo wdzięczny. Również jeżeli wiecie o tym, że wasi znajomi, przyjaciele, rodzina będzie potrzebowała takiej wiedzy, może im się przydać do czegoś ta aplikacja, to również bardzo proszę, powiedzcie im o tym, bo to jest, tak jak mówiłem już kilkaset razy, to jest ode mnie coś darmowego dla was, tak? Dużo pracy w to poświęciłem i chciałbym, żeby udało się może w zamian za to, że no, ocenicie to pozytywnie, przekażecie to gdzieś dalej. To będzie taka naprawdę moja mega prośba do was. I myślę, że jak przekażę wam te moje obawy, to również pojawi się z powrotem ta euforia, bo mega się tym cieszę. Też mam obawy co do hejtu, bo jest to nieodzowny element tego wszystkiego, chociaż myślę sobie, że z tym jakoś sobie poradzę, nie będę aż tak bardzo jakoś to przenikał. Zobaczymy, no naprawdę, na pewno będzie część osób bardzo zadowolonych i zwolenników tej aplikacji, będzie część negatywna, no ale no, takie mamy życie, takie mamy czasy, więc można się już odpowiednio tego jakby, może nie odpowiednio przyzwyczaić, tylko nastawić się już do tego, że można się z tym zderzyć. Taka jeszcze informacja ode mnie, że no i wypadło mi wszystko z głowy. No nic, w każdym razie duża informacja dla Was, aplikacja naprawdę już zbiera jest ku końcowi, tak, zmierza i będzie to prawdopodobnie na początku zaraz listopada, dlatego też na pewno będzie to, te działania będą bardziej wzmożone teraz, więcej takich promujących, bo chcę dotrzeć jak do największej liczby osób, więc jeżeli będziecie zmęczeni, no to przepraszam od razu, ale mam nadzieję, że będziecie też wyrozumiali.